Szokujące ujawnienie. Snowden odsłania program wojny światowej HAARP. Edward Snowden właśnie ujawnił bombę informacyjną, której najbardziej obawiał się głęboki stan. HAARP to nie jest stacja badawcza, to broń globalnej kontroli. Wycieki dokumentów pokazują, że HAARP może wywoływać udary i zawały serca, celując w pień mózgu za pomocą fal radiowych o bardzo wysokiej częstotliwości. Zgony wydają się naturalne, nie pozostawiając śladów morderstwa. Snowden potwierdza, że NATO używa HAARP do tłumienia opozycji, manipulowania myślami i wywoływania załamań psychicznych, aby zdyskredytować cele. To nie jest teoria. Podczas ucieczki z Hongkongu Snowden i personel WikiLeaks musieli chronić się przed impulsywnymi zachowaniami zabójczymi wywołanymi przez fale radiowe. Snowden zbudował klatkę Faradaya, aby zablokować wszystkie sygnały przychodzące, co dowodzi, że HAARP nadal go celuje. Dostarczył e-maile admirałów i generałów sił powietrznych potwierdzające możliwości HAARP. Insiderzy wywiadu zweryfikowali ich autentyczność. Sieć HAARP na Alasce generuje trzydzieści sześć milionów watów energii kierowanej, wystarczająco, by manipulować jonosferą, zakłócać klimat i przekształcać całe regiony w strefy katastrof. Takie instalacje istnieją na całym świecie. Alaska, Szwecja, Rosja. Wszystkie są częścią skoordynowanego systemu zdolnego wywołać głód, trzęsienia ziemi i chaos, by zdławić opór. Insiderzy twierdzą, że anteny przekaźnikowe i system Trapwire DARPA są połączone z tą siecią, tworząc globalną sieć nadzoru i kontroli. Byli sygnaliści, tacy jak Nick Begich, ostrzegali, że manipulacja emocjonalna za pomocą HAARP jest przerażająco łatwa. To wojna przeciwko samej ludzkości. Nasza pogoda, nasze umysły, nawet nasi zmarli mogą być sterowani przez tych, którzy obsługują HAARP. Globalistyczny reżim ukrywa to pod pretekstem badań naukowych, prowadząc jednocześnie cichą wojnę. Ostrzeżenie Snowdena jest jasne. HAARP to broń ostateczna. Może destabilizować narody bez wystrzelenia ani jednego pocisku. Może wymazać patriotów bez pozostawienia śladów. To niewidzialna ręka kierująca światowymi wydarzeniami, burzami, wojnami, upadkami. Wszystko zaaranżowane, by wymusić poddanie się. Patrioci muszą się obudzić. Domagać się zamknięcia tych instalacji. Domagać się ujawnienia tych, którzy zezwalają na ich użycie. Zegar tyka. Każda sekunda, gdy HAARP pozostaje aktywny, to kolejna sekunda wojny psychologicznej i środowiskowej przeciwko ludowi. Burza nie nadchodzi, ona już jest.